Witam Was wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony ja, czyli Nikola, i dziś jest ten dzień, którego w tamtym roku też nie lubiłam i ogólnie zazwyczaj go nie lubię, czyli pakujemy się do domu. Nie lubię go dlatego, że ja nigdy nie wiem, co spakować i zawsze biorę pełną walizkę, a zjeżdżamy ogólnie na niecałe 3 dni. I ja w tym czasie muszę mieć wszystko przy sobie. O Boże. Muszę mieć wszystko przy sobie, dosłownie wszystko, wszystko. Nawet coś, czego nie użyję, ale no, także będziemy się dzisiaj pakować i zapraszam do oglądania tego pobojowiska. Jest niedziela i ja się pakuję dzisiaj, bo jutro idę do pracy. Mam paznokcie, bo moje paznokcie już proszą o to, żeby na nie iść. I do tego mam jeszcze Wigilię u siebie w pracy pracowniczą. Więc jutro totalnie nie mam czasu i we wtorek też idę do pracy i od razu po pracy zjeżdżamy do domu. Tam jest Krystian, który ogląda mecz, dlatego pewnie w tle słychać mecz. Ale dobra, nieważne. I dlatego pakuję się dzisiaj. Pomimo tego, że jutro jeszcze będę potrzebować tych rzeczy, to wolę je mieć już spakowane. Przynajmniej będę spokojna, że już mniej więcej wszystko jest na swoim miejscu i nie będę musiała tego robić w biegu wszystkiego jutro, na przykład o 22. Ja zawsze sobie wszystko wcześniej wyciągam, bo po prostu jest mi jakoś łatwiej ogarnąć później, czy wszystko wzięłam. I wzięłam tyle rzeczy, bo wiem, że będę malować moją mamę. Pewnie tak będzie. I ona troszkę inne kolory woli niż ja, więc musiałam wziąć kilka podkładów i ona też ma inny rodzaj skóry, więc <sighs> Tak to wygląda. Jest już prawie spakowana kosmetyczka. Jeszcze tylko jakieś kremy i coś na noc też do twarzy. Teraz potrzebujemy wziąć rzecz. O, moja piękna, niewyprasowana bluzka. Przepraszam, ale wzięłam pierwszą lepszą, jaka była, bo serio dzisiaj był mega crazy dzień. Także no, lecimy z rzeczami do mycia się, ale nie wiem, czy będę brała szampon. Dobra, ale może nie ten, tylko wezmę sobie, oj, z L'Oreala. Mega, mega polecam ten. Dobra, dalej polecimy z czymś do twarzy, ale nie wiem, może wezmę to z AA. Dobra, będę to stawiać tutaj, bo tam Was zasłonię całkowicie. Wezmę jeszcze to do psik psik. I co jeszcze? Po co ja tu przyszłam jeszcze? Aha. Do mycia ciała weźmiemy sobie coś. I do twarzy. Do smarowania twarzy. To jest właśnie to. Może wezmę tą esencję tonizującą. Mam taką z Sorai. Kupiłam ją już mega dawno. I trzeba ją wykorzystać. I wezmę sobie też może, nie wiem, zastanawiam się, bo mam ten hialurożel z Miksy. Ale w sumie czy jego brać? Może nie. Może wezmę tylko witaminę C. Bo mam też z Garniera taki Day Jelly. O, to jest Day. Okej. Ja go używam na noc. Totalnie nie ma to dla mnie znaczenia. I go też bym mogła wziąć, ale dobra, może weźmiemy tylko te dwie rzeczy. Jak coś, to poradzimy sobie tymi, które już wzięliśmy tam wcześniej. Dobra, czy to jest wszystko, co ja potrzebuję? Jak coś, to ukradnę od mamy najwyżej. No cóż. Może jeszcze wezmę odżywkę bez spłukiwania, bo nie wiem, czy nie będę chyba brała odżywki takiej do mycia, więc wezmę tą bez spłukiwania i Będzie ok. Dobra, Krystian zmartwychwstał. Będziemy robić sałatkę. Teraz jest przerwa na jedzenie z naszym pakowaniem. Znaczy z moim, bo Krystian stwierdził, że dziś będzie układał w szafie. I wyrzucił wszystko ze swojej...
Kurczę, zapomniałem o tym.
I wyrzucił wszystko ze swojej szafy na pranie, które rozwiesił wczoraj. I będzie układał. Także mega fajnie. I teraz...
A mogę jutro?
Nie, nie.
Mogę?
I teraz będziemy...
No weź. Schowam to z powrotem. Wrzucę to po prostu.
Nie.
Ale nie ma sensu tego składać.
Ale miałeś dzisiaj to zrobić.
Ale dzióbek, i kiedy to było?
Wczoraj mi tak mówiłeś. Dobra, więc wracamy do robienia sałatki. Jaką robimy sałatkę? Jaką robimy sałatkę? Właśnie, <laughs> proszę Państwa, Krystian nawet nie wie, co będziemy robić, a sam robił zakupy.
Coś? Tak, uwaga, jest tam miks sałat, serfeta, słonecznik, bekon i sos czosnkowy.
Jeszcze coś.
Grzanki.
Nie.
Pomidorki.
Tak. Także będziemy robić teraz taką sałatkę i co? I zaraz będziemy lecieć dalej. Krystian z szafą i ze swoimi ubraniami, a ja <laughs> z pakowaniem.
Dajcie żyć.
Super! Jesteś szczęśliwy? Tak, jestem szczęśliwy.
Tak, nie jestem szczęśliwy.
Jest, on kłamie. Mam załamanie. Naprawdę.
Będzie dobrze.
Zapomniałam, że jeszcze muszę wymyślić coś na jutro, na Wigilię. Będę płakać. Zaraz pojedziemy na zakupy. Jak się zdenerwuję, to pojedziemy i sobie coś kupię. Właśnie przesiedziałam tak z 15 minut tutaj i w sumie to nic nie wymyśliłam. Oprócz tego, że mam załamanie, to nic.
Ja mam krztuśca.
Pola, ale obiecuję Ci, że przyjedziemy. Na pewno.
Jakbym nie był taki pewny.
Nieważne jaki będę mieć problem z ubraniem się, na pewno przyjadę. No, także nie przejmuj się. Okej, sytuacja Boże, wygląda następująco. Jest jakoś przed 22. Ja na 7 jutro mam do pracy. Czy ja się spakowałam? No, teraz muszę zrobić pielęgnację, znaczy w sumie to peeling enzymatyczny do skóry głowy.
Bo dzisiaj jeszcze muszę sobie zrobić depilację, skincare i w ogóle, także no dziś taki troszkę wieczór będzie hardkorowy, bo jeszcze chciałabym się położyć o normalnej godzinie. I co? I w sumie to spakowałam ubrania mniej więcej. Ogarnęłam sobie moją sukienkę, w której chciałabym jutro pójść. I mam nadzieję, że spakowałam wszystko z takich najważniejszych rzeczy, jeśli chodzi do mojego domu. Nie spakowałam na pewno jeszcze kosmetyków i takich różnych, bo jutro to mi się jeszcze przyda. I co? No i z tego vloga to by było na tyle. Wiem, że taki typowo domowy, w sumie to nic ciekawego się nie działo, oprócz mojego pakowania. A, jeszcze najważniejsze, muszę wziąć prezenty dla mojej mamy i dla mojej cioci, bo Krystian kupił im perfumy. Także tak. Mnie też oczywiście, ale ja oddam też mojej cioci i mojej mamie, bo nie jest mi ich tyle potrzebnych. No i w sumie to chyba tyle. Zwiążę tylko te włosy i wtedy się z Wami pożegnam. Bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym vlogu. Nie wiem, czy jeszcze w tym roku, czy już nie w nowym. Także mogę w sumie to powiedzieć. Widzimy się w przyszłym roku. Buziaki, bye!